Coraz częściej zdarza się, że nocą światło gaśnie na ulicach. Droższa energia i cięcia budżetowe zmuszają samorządy do większych oszczędności. Nie w Borzęcinie. Tutaj będzie jeszcze jaśniej.
Rozbudowujemy sieć oświetlenia ulicznego, nowe lokalizacje zgodnie z zapotrzebowaniem mieszkańców. Zresztą uważam, że no skoro kiedyś czyniło się pokaźne nakłady na sieć oświetlenia ulicznego, to dlaczego dzisiaj to oświetlenie uliczne wyłączać i z tej infrastruktury nie korzystać? Wyłączanie oświetlenia jest na pewno dyskomfortem dla mieszkańców.
Dyskomfort, a co za tym idzie mniejsze bezpieczeństwo. Jak się jednak okazuje, można oszczędzać inaczej. Od 2010 roku gmina Borzęcin inwestuje w oszczędne sodowe oświetlenie. Światła jest więcej, a rachunki maleją.
Inwestycji, która kosztowała 318 tysięcy złotych, która przynosi mimo dobudowy około 60 nowych punktów świetlnych około 90 tysięcy zysku rocznie. Gdyby to ująć bilansowo, zeszliśmy z zużycia energii elektrycznej z 550 tysięcy kilowatogodzin w roku 2009 do 395 tysięcy kilowatogodzin w roku 2011.
Do tego zmalała też emisja dwutlenku węgla. Z reguły nie można mieć więcej za mniej, ale jak widać, niektórym się to udaje.
Jaśniej i taniej, zdecydowanie.
Julita Majewska, Tarwizja.